Już?
No.
Dzień dobry Państwu, dziś mamy wtorek. Zgadza się?
Tak, Sylwester.
Sylwestra mamy. Dziś można już od godziny 18 kupywać petardy, ale ostrożnie z petardami z tego.
Petardy. I napierdalać ile wlezie dzisiaj, nie?
Nie, nie napierdalaj, bo zwierzaki boją się. Było exposé moje wydane i nie można strzelać do zwierzę. Major chce odzyskać ubranie swoje, te śmierdzące, niech odzyskuje. Ja mu sam
No.
do worka spakuję czystego, wyniosę, postawię i powiem bye bye.
No. Ale worek będzie śmierdział, jak czysty worek za...
A już się sprezentuję ten woreczek foliowy jeden.
Na zawsze dasz.
Na zawsze dam, już nie będę żałować dla majora tego woreczka. I złożę, wystawię za bramką, umówię się, ale jak nie, to w Opel i pod Turkus podjadę do taryfki, jedź sobie.
Mhm.
I tam co leży na
Mhm.
szafce mojej też, tylko oprócz telefonów, oprócz zegarków i tam kremy, to pozostają.
Mhm. Tak.
Bo to jest moje. Reszta jeszcze będziemy zostawić.
Widzę, Krzysiek, masz fajny kapelusz. Czyj to jest?
Prezent dostałem.
Fajny.
Lemboro się nazywa.
Lemboro?
Tak.
Aha, no fajny, fajny. No mów, co tam chciałeś widzom powiedzieć.
I szanowni Państwo, zdejmę kapelusz, bo nie siedzi się w kapeluszu w domku.
No tak, bo przecież Krzysiek.
Bo jest obrazy i tak dalej. To powiem tak. Majorze, śmiechu warte, że straszysz policją mnie, jeszcze czym straszysz. Zajedź na pocztę, bo dziś jedziesz taryfką, powiedziałeś, na pocztę 20, na tutaj na Zielonym Wzgórzu, będziesz wiedzieć, ile listów masz. Na pewno ciebie już ściga i Urząd Skarbowy, i policja, i nie policja, wszyscy ścigają.
Dużo?
Dlatego, że ty jesteś zaległy z płatą dla mnie za mieszkanie.
Ile?
Sporo. 4000 z czymś.
4000?
40 tysięcy. 40.
Miało być 92 800.
A.
Plus parkingi około 120 tysięcy.
No. To lepiej ty się znasz. I powiem tobie tak.
<clears throat> Krzysiu, ja usiądę z tej strony, no bo ty patrzysz tamtą stronę, a do kamery trzeba, skoro z widzami chcesz rozmawiać, nie?
No. No. I powiem tak. Jesteś.
Co ty, lizak?
No.
Heh.
Meksyk przyniósł kiedyś dawno.
Kiedyś? I on tyle czasu już leży?
No.
Dobrze, że jeszcze nie zielony. No.
Na święta.
Mhm.
I powiem, nie strasz mnie, majorze, różnymi urzędami,
Przecież ty wszystkich znasz w urzędach.
policjantami, z jakimiś tam,
Przecież ty ze wszystkimi na ty jesteś, Krzysiek.
bo po pierwsze, tak jak Marcin powiedział, sąsiad, że jestem na ty, a druga sprawa, powiem,
Mhm. Masz znajomości.
mam znajomości i tak dalej, przestań, przestań straszyć tymi swoimi, wiesz, lepiej przyjedź, powiedz tak, dobra, ja wyrażam zgodę, podpisuję umowę na taką jak chcesz, Krzysztofie, pieniądze łożę tobie za dług i tak dalej. I wtedy ja rozważam, czy mieszkasz, czy nie.
Przemyślisz.
Przemyślę, no rozważam, a rozważanie to przemyślenie.
Dokładnie, przepraszam. Ja.
I wtedy będzie, czy zamieszkasz, czy sobie mieszkanie będziesz szukać i tak dalej. Dam tobie termin do wyprowadzenia się.
I ile terminu będzie, Krzysiek?
7 dni.
Ale roboczych czy kalendarzowych?
Kalendarzowych.
Kalendarzowych, normalnych, z sobotami, z niedzielami.
Tak.
No.
Ma znaleźć sobie mieszkanie, ma znaleźć sobie pokoik i tak dalej, czy mieszkanie w domu jakimś, czy gdzie.
Mhm. Ale odwiedzać ciebie będzie mógł.
Nie. Nie.
Zakaz, zakaz.
Zakaz.
O kurczę, to nie.
Po co mnie takiego śmiecia?
Aha.
Bo to śmieć jest, które trzeba wziąć odkurzacz i posprzątać, wiesz?
Jego?
Jego. Odkurzaczem. Żeby odkurzacz ciągnął do siebie.
<laughs> Ale co on ma wciągnąć? Kurz?
Co?
Kurz? <laughs>
On nie tylko kurz ma, ale ma, wiesz co? Rozpuszczalnik u siebie. To trzeba na takie terapię <laughs> odkurzającą rozpuszczalnika.
No.
Wiesz.
No. Czyli taka sytuacja. No to dobra.
I powiem tak. On jest, już jest wywąchany. Wiesz, gdzie on jest?
Nie wiem.
W hotelu?
Nie wiem.
Na Kredytowej 20.
Kredytowa 20?
Na Nowym Mieście.
Tak?
Tak. Mnie jeden facet zadzwonił.
Aha.
Nie wiem, czy to prawda, ale 3 razy dzwonił.
Aha. To może prawda.
I on tam wynajmuje mieszkanko, nieduże.
No.
O.
No i dobra, Krzysiek, to tak. To czyli jest na zasadzie takiej, że jeżeli zapłaci te 120 tysięcy, tak? Tak jak mówiłeś, to jest za mieszkanie i za parking, tak?
Tak. Tak.
To wtedy będzie mógł normalnie, legalnie zabrać Audi. Czy nie? Czy Audi zostaje?
Audi zostaje. Audi zostaje z tego powodu, że dłużny i tak dalej.
A jak odda dług?
A jak odda dług, to ja oddam Audi.
A ty się spodziewasz, że on odda dług, czy nie?
Ja już raz pokazywał.
No wiadomo.
Już wiadomo, jak on odda dług.
No wiadomo, no w sumie wiadomo.
Wiadomo? No.
To tak wiadomo, jak u ciebie czyste ręce od węgla, nie?
Tak.
Pokaż ręce. No.
Ale ja zaraz umyję tu.
No, po co myć, jak człowiek zaraz będzie podkładał?
No.
No.
Zaraz to pójdę, będę podkładać.
No.
Ja mu proponowałem spotkanie na cztery oczy, a Monisia zadzwoniła do mnie i powiedziała: stop, panie Kononowicz, ja będę, to jego przyjaciółka, która wyrzuciła z domu.
No. Tak powiedziała? No. No.
I
Nawet nie dała podtrzymać, nie?
<laughs> pod pachą. Powąchać nawet nie dała.
<laughs> No.
Damskiego, czy tam pachnie, czy tam śmierdzi.
No.
I powiem tak, że będzie, nie będzie jego tu na zawsze. Zamki są wymienione.
Czyli po prostu doświadczyłeś tego, że bez niego jest tobie po prostu lżej, tak? O to ci chodzi? Że nie denerwujesz się.
O to mnie chodzi, że bez jego jest lżej, czyściej, nie śmierdzi. Chcę się zapytać się cudzego człowieka. Dla mnie ani brat, ani ojciec, ani cioteczny brat, ani rodzony brat, ani stryjek, ani wujek.
Ani stryjek, ani wujek. No.
Niech sam się wypowie na te pytanie.
Kogo będziesz pytał?
Ciebie.
Aha, no. Co?
Czy ty jesteś moim wujkiem?
Nie.
Bratem rodzonym?
Nie.
Ciotecznym?
Nie.
Stryjecznym?
Nie.
Zadam tobie pytanie teraz, akuratne.
Akurat.
Marcinie, czy u mnie śmierdzi?
No. W domu? Czy od ciebie?
Tak. Nie. W domu.
Nie śmierdzi.
Było ciepło w domu?
Ło, akuratnie jest ciepło.
I co? Teraz do Wojtka kieruję pytanie. Zobacz. Sąsiad Marcin odpowiedział, że nie śmierdzi. Teraz zadaję ci pytanie, ten Wojtku S.
Mhm. Borodo.
Borodo.
No.
Powiem tobie tak. Jeżeli u mnie w domu nie śmierdzi, a u ciebie śmierdziało, że nawet Meksykano mało się nie pawia nie puścił, to wiesz co, człowieku, prawda Moniczka powiedziała, że
Mhm. Pomyśl, pomyśl.
trzeba ciebie leczyć. I tobie trzeba naprawdę, żeby ty przychodził na moje rozprawy z radcą prawnym, bo ty nie umiesz zdania złożyć, nie umiesz nic napisać, pisma nie umiesz. Zero. Jesteś zero. Zero.
Ale takie totalne?
On żaden nie umie. On nie wie, co to 2 razy 2. 5 może u jego jest, albo 10.
A normalnie to 2 razy 2 to ile?
4.
Wszystko.
A
A 4 razy 2?
8.
8. No i dobrze.
I powiem tak.
A 2 razy 2 plus 2?
6.
Wszystko. Proste. <laughs> No mów, Krzysiu, dalej.
I powiem tak, majorze, naprawdę Moniczka powiedziała, twoja przyjaciółka, że tobie trzeba wiadomo kogo. Lekarzy. I to dobrych lekarzy.
A dobry lekarze gdzie są?
W Choroszczy.
Chyba najlepsze mówią nawet, co?
Tak. I tam, żeby ciebie, wiesz, poleczyli. Dokładnie, żeby rozum tobie wstawili do głowy, a nie za głowę.
A to tak się da?
No, dłuższy czas może da się dla majora. Nie wiem. Nie wiem. To trzeba długie lata dla majora. Długie lata i długie miesiące.
A on tam nie zwariuje w długie lata, jak będzie?
Nie wiem. Nie wiem. Czasami ludzie wariują. Nie wiem, jak on będzie.
Aha.
Tam. Ja przy nim nie będę. Ja nie będę ani ojcem, ani bratem. Ma brata rodzonego. Będzie siedzieć brat przy nim, a nie ja. Bo i brat będzie pociągnięty.
Mhm. A za co?
Za nieopiekę. Za nieopiekę.
Ale to on się tobą miał opiekować przecież.
Ale przepraszam bardzo. Takiego opiekuna jak major, to ja dziękuję. Wiesz o tym?
Mhm.
On opiekun, nad nim trzeba się opiekować.
No.
Nad nim, ja latałem nad nim po lasach, po spaty.
No tak, tak, ja widziałem.
I jeszcze powiedział, że Pato pobił jego.
A szukaliśmy go w Choroszczy przecież. Jeździliśmy.
Ta, o, szukałem się ciebie.
A czym jeździliśmy? Bożą limuzyną.
Tak?
No, prezydencką zresztą.
Tak. I ty jeszcze jesteś zadłużony.
Ja?
Nie, major dla ciebie, że woziłeś mnie i tak dalej, za parkingi, nie parkingi płaciłeś.
A, no, no. Mhm.
I major,
To ja już mu chyba daruję, bo to jest, wiesz, nowy rok jest i
chory człowiek. A i chory człowiek.
nie wiem, no jak Krzysiek lekarzem nie jestem. Jak lekarze stwierdzą, że chory, no to będę mówił, że chory, no. Nie wiem, trzeba mu pomóc, no. To fakt.
Ale pomoc trzeba, nie?
No pomóc trzeba, no.
I trzeba umieścić w szpitalu.
No to jak tylko tam potrafię pomóc, no to tak.
W Choroszczy, nie?
No albo tu za tym, za mostem w Zaczerlanach. Nie wiem, który lepszy, czy w Zaczerlanach, czy w Choroszczy. W żadnym nie byłem.
No ale...
Ty byłeś w Choroszczy przecież, a w Zaczerlanach nie byłeś. No to też nie wiesz.
Nie. I powiem tak. Majorze, majorze. Dałem tobie dziś ostatnią szansę.
To jednak szansa, tak?
Spotkanie w cztery oczy, bez nikogo, moich sąsiadów, nie sąsiadów,
Mhm.
Na cztery oczy, na cztery oczy. Jak ty jesteś chłopem, a nie babą, to chłop do chłopa nie boi się iść.
No tak.
Normalnie rękę podajemy sobie, witamy się na spotkaniu
No.
i bez kamer, bez niczego, przy herbatce, przy ciastkach jakich, przy...
Rozmawiamy. Ale ciastka i herbata muszą być jakie? Opłacone.
Tak.
No.
Ja opłacę to.
O! Piękny gest, Krzysztof.
Ja opłacę za ciebie, majorze.
Ciastka i herbata.
Tak. I powiem tobie, majorze, że jak chcesz, to spotykamy się. Możemy o 12, o pierwszej się spotkać już.
Mhm.
W hotelu Turkus wynajmiemy sobie na pół pokoik.
Mhm. Ale to czekaj, Krzysiek, to podgolić się musisz trochę.
Ja się podgolę się. Ja myślę, że takie pojadę?
Bo już Nie, no w żadnym wypadku.
No, podgolę się
Fryzury tylko nie zmienię, bo na Sylwestra akurat ładnie ułożona jest. Fajnie.
i powiem tak. Zmienię, nawet tobie przywiozę dokumenty, które leżą przy monitorze wyłączonym.
No.
Weź puść tam światło.
Wyłączony.
No.
No.
I powiem tak. Dostaniesz te wszystkie dokumenty w reklamówce.
Czystej reklamówce.
Czysta reklamówka będzie widzieć Fiodor, sąsiad, że czysty sprawdzi reklamówkę, ja spakuję zaraz.
No. No. No tak.
I jak chcesz, to zadzwoń. Masz do mnie telefon, zadzwoń.
No ma.
I porozmawiamy w cztery oczy. Bez sąsiadów.
O, już dzwoni.
Moniczka. Halo? Halo? Co? Nie słyszę.
Co nie słyszysz?
No, nie słyszę ciebie.
O której macie spotkanie?
A co, chcesz przyjechać?
No nie, no pytam się.
Słuchaj, to zadzwoń do Wojtka. Już było umówione, że na 11, ale mogę na 12, na pierwszą ułożyć się. Jak po... Co?
W domu jesteś.
Ja w domu jestem. Bo Wojtek odpowiedział, że nie. To dzwoń do Wojtka, twojego przyjaciela, i namawiaj jego. Bez ciebie, bez moich przyjaciół, bez kamery. Normalnie pokoik wynajmujemy, ciasteczka, herbatkę, wiesz, i tak dalej, wiesz. I sobie siadamy, rozmawiamy na cztery oczy.
Się mi mówił, że się waha. No Dobra. No ja do niego zadzwonię.
I zadzwoń później do mnie, dobra? Czy on, halo?
No?
Czy on wyrazi zgodę, powiadom mnie, czy nie? Wiesz, bo wiesz, ja muszę, wiesz...
To się zmienia ciągle u niego. No wiadomo, że to się zmienia, ciągle u niego się coś zmienia.
No, to wiesz.
Dobra, na razie.
Jak on, halo?
No?
Jak on wyrazi zgodę, ja jestem gotowy. Nawet przywiozę jemu do hotelu w reklamówce spakowane dokumenty, które przyszli na mój adres, przychodzili i jemu oddam. I będzie wręczenie dokumentów na holi, tylko dokumentów. Przy świadkach, przy tobie, przy sąsiedzie. I to nagramy. Że ja wręczę, tylko to będzie nagrane. Jedyne to będzie. Jedyne, nie. Ja muszę mieć dowód. Posłuchaj, Monika, ja muszę mieć dowód, że ja wręczam. Żeby nie było, że ja nie wręczyłem. Zrozumiane?
Dobra, ja nie wiem, co ty tam, Wojtek, postanowisz.
No, słuchaj, to wiesz, porozmawiaj i tak dalej, wiesz, porozmawiaj i tak dalej, porozmawiaj, wiesz, i wiesz, i...
Na razie ja jadę do pracy, bo ja muszę jechać na 2 godziny do pracy, bo mam spotkanie tam. No.
A gdzie masz spotkanie? A gdzie masz spotkanie?
Spotkanie w pracy z klientem moim.
Ale gdzie?
Co?
Gdzie?
A ja ci nie powiem gdzie.
Aha. Ale to mężczyzny, czy z mężczyzną, czy z przyjaciółką?
Tak, z mężczyzną, bo wchodzi ustawa o śmieciach i muszę zrobić zgłoszenie dla niego. Taka nowa ustawa wchodzi, BDO, i trzeba zrobić zgłoszenie dla niego.
Słuchaj, to nie gadaj mnie, że BGO. Jedziesz jesteś w Białostoku, jedziesz do Majorka, jedziesz do Majorka i... Tak, Moniczko, ciebie już wywąchali i wszystko. Nie kłam lepiej. Dobra, jedź do Majorka sobie. Jedź do Majorka. Widzisz, kłamie prosto w oczy Monika.
Oczu nie widzi, a kłamie prosto w oczy.
Tak. Ale jest w Białymstoku, bo mnie klient zadzwonił, że jest w Białymstoku i Majorek mieszka, nie powiem gdzie, bo adres jest RODO, nie można mówić.
Mhm.
I on tam jest, przebywa i mówi, że jedzie na pocztę taryfą. Niech jedzie. Jak sobie chce. Jego droga wolna. Ja nie będę jemu drogi przeszkadzać jeździć. Bo nie wolno przeszkadzać drogi jeździć.
Nie, no tak, no. No tak, no.
Każdy ma prawo się poruszyć gdzie chce. Obywatel.
Bierz łyka, Krzysiu, bo w ustach zaschło.
Proszę?
Bierz łyka.
I I powiem tak, że jak zechce się spotkać, ma telefon.
No dobra, Krzysiek, to ja się tylko jedną rzecz zapytam, żeby ludzie wiedzieli. No jak zechce się spotkać, to on co, na początku będzie musiał spłacić zadłużenie, co u ciebie winien.
Nie, pierwsza będzie rozmowa.
Rozmowa. No to powiedz, jak to będzie przebiegać, no.
To będzie pomiędzy nami, mną a majorem rozmowa. Nikt się nie dowie. Co ustaliliśmy, jak ustaliliśmy.
No ja wiem, no ja wiem, no.
To będzie tajemnicza rozmowa nasza.
Taka tajemnica, taka kamień w wodę.
Tak. Nikt się nie dowie.
Tylko pamiętaj, że kamienie rosną, to i tajemnica będzie rosnąć.
Co ustaliliśmy? Właśnie.
No.
I to niech rośnie sobie. I powiem tak.
No. Mhm.
Wtedy, jak wszystko ustalimy, od A do Z, to wtedy, wiesz, wyjdziemy z pokoiku na hol, wy będziecie możecie czekać na informacje.
Mhm. Mhm. Będziemy mogli czekać normalnie?
Tak.
No.
I wtedy on swoje da exposé, ja mu daję prawo pierwszemu, bo też człowiek wiadomo jaki, już nie będę mówić.
No. No.
I ja mu dam exposé pierwsze, niech wypowie się na temat mój, a ja później wypowiem się na temat jego.
Mhm. Mhm.
I wtedy nie wszystko będziemy mówić, ale troszeczkę zdradzimy takie tajemnicy.
Mhm. Troszeczkę trzeba.
O takie o, zdradzimy o.
No, to malutko.
On zdradzi i ja zdradzę. I wtedy rozejdziemy się. Ja do domu, ja jeszcze do sklepu pojadę, do tego nie Turkusa, tylko Carrefoura.
Mhm. <laughs> Carrefoura, no.
Carrefoura, tam swoje rzeczy kupić, wiesz.
No. No. No wiadomo, trzeba.
No. I później co? Do domu przyjadę.
Czyli teraz czekasz na kontakt, tak?
Teraz czekam na telefon od Munici, bo Municia jest jego radcą prawną. To niech będzie radcą prawną. Ja jej nie żałuję.
Mhm. No może być przecież.
Może być radcą prawnym i tak dalej. Może jeździć gdzie chce major. To jest dozwolone dla każdego obywatela.
Mhm, mhm.
I na razie tyle.
No to cóż, Krzysiek.
I życzę wam na ten dzień dużo zdrówka.
Mhm.
Zaraz będzie Sylwester o 24 dzisiaj.
Petardy.
No, ale z petardami to ja liczyłbym dla was ostrożnie z tego powodu, że może być nieszczęście.
Mhm.
To
A jak jest nieszczęście, to jest płacz.
tak, i pogrzeby.
A jak jest płacz, to są i łzy.
To jest pogrzeby. Tak. A jak łzy, to i pogrzeby.
Nie, po łzach jest załamanie.
Tak. A po załamaniu pogrzeb.
Nie. Po załamaniu do Houston. Albo Zaczerlany.
A. Aha.
A co po załamaniu?
Leczenie.
Wszystko! Pięknie, pięknie.
Leczenie. Ale jeszcze jest, może być i pogrzeb.
No ale przed pogrzebem
O, pierwsze może być pogrzeb.
jest jeszcze sekcja.
Sekcja też, ale powiem, że póki sekcja, <coughs> to powiem tak. Pierwsza sekcja, a później twierdzenie zgonu przez lekarza.
Mhm.
Pierwsze twierdzenie zgonu przez lekarza.
A później po stwierdzeniu zgonu co? Karawan.
Czarny.
Czarny.
I podjeżdża i wynosi w ładnym ubranku.
Kurde, ile ten kubek ma pojemności, Krzysiu?
Robi
Bo on jest strasznie jakiś
nie wiem ile. To jego w Carrefourze. Nie w Carrefourze. W Zodiaku kupiłem.
fajny taki, nie?
Mhm. Taki babski.
No. No to co, Krzysiu, pozdrów widzów, bo to ostatni exposé w tym roku.
Taki babski. No. Życzę na ostatnie dni, na ostatni rok. Dużo, dużo zdrówka dla was wszystkich, pomyślności, radości. Bożego błogosławieństwa, szczęścia, pomyślności w życiu. A żeby rok przyjął obfite łaski Boże dla was wszystkich, a żeby człowiek człowieku podawał rękę, żeby błogosławił człowiek człowieka, żeby był szczęśliwy.
Mhm.
Nie kłócili się w nowym roku, żeby spożywali sobie to, co jajko Boże Święte.
Mleko, mleko, mleko. No.
Tylko nie obcinajcie swoich jajek dla kobiet.
No. Krzysiu, przyłóż rękę do mleka. O. Ale to mleko białe przy twoich rękach, co? Bielutkie takie, co? Jak śnieżyk.
Jak łza.
Jak łza. No dobra.
A tu bąbelki są.
Kończymy, co, Krzysiu? Pomachaj widzom.
No, a to bąbelki.
Pomachaj tak ładnie, akuratnie widzom. Uśmiechnij się. <laughs> No.